Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na troszeczkę inny filmik, z tego względu, jak widzicie po tytule, porozmawiamy sobie o odżywianiu. Pomyślałam, że poruszę ten temat, ponieważ od kilku już miesięcy jestem na okienku żywieniowym, stosuję okienko żywieniowe. Widać tego efekty, ja też się lepiej czuję, znajomi zaczęli się mnie pytać, co zrobiłam, jak udało mi się to stracić troszeczkę wagi. Więc pomyślałam sobie, że Wy też jesteście moimi dobrymi znajomymi i skoro dzielę się tutaj z Wami polecajkami kosmetycznymi czy też modowymi, to czemu gdzieś nie poopowiadać o tej mojej ścieżce, jeżeli chodzi o powrót do lepszej formy i do zadbania o siebie. Także mam nadzieję, że ten filmik wyda Wam się pomocny. Ja też o tym okienku żywieniowym dowiedziałam się od znajomej, więc mam nadzieję, że te porady, które dzisiaj Wam gdzieś przedstawię, jako totalny laik, osoba niezwiązana z tym, jeśli chodzi o wykształcenie, Wam się mimo wszystko przydadzą. Także szykujcie się z jakimś płynem, może być kawa, tak jak ja, pod koszulkę, pod motyw koszulki bądź czymś innym i szykujcie się na taką luźną pogadankę. Zapraszam do oglądania. Powiem to od razu na początku, żeby potem mi nie umknęło. Standardowo, jeżeli filmik się spodoba, to kciuki w górę mile widziane, subskrypcje też. I jeżeli uznacie, że ta tematyka jest dla Was pomocna, to nagram dla Was drugą część, kontynuację, gdzie skupimy się na tym, co jem w ciągu dnia, ponieważ dzisiaj o tym rozmawiać nie będziemy, bardziej będzie to taki szkic. Chciałabym, żeby dzisiaj to wybrzmiało. Oczywiście tak, nie jestem żadnym trenerem, nie jestem za żadną dietetykiem, nie mam takiej wiedzy, więc tutaj oczywiście miejcie gdzieś z tyłu głowy, żeby pomyśleć o sobie, o tym, jak się czujecie i też nie robić wszystkiego naraz i nie oczekiwać efektów od razu. Takim moim głównym właśnie motorem napędowym było przytycie. Niestety, ale na przełomie roku przytyłam sześć kilogramów. Nie jest to dla mnie mało, może dla niektórych tak, bo wiem, że no, macie pełno filmików takich na YouTubie, gdzie dziewczyny pokazują, że straciłam dwadzieścia kilo, czterdzieści kilo i jak najbardziej macie ochotę, to, to Wam polecam te filmy obejrzeć. Sama niektóre takie obejrzałam, natomiast myślę, że też jest dużo takich dziewczyn jak ja, które przytyły, przytyły te kilka kilo czy do dziesięciu kilo i mimo wszystko źle się z tym czują i po prostu chciałyby nie przechodzić na żadne restrykcyjne diety, tylko zacząć się zdrowiej odżywiać i właśnie wyrobić sobie w, u siebie jakieś nawyki żywieniowe. I o tym będzie dzisiejszy filmik. Ja z tych sześciu nadmiarowych kilogramów schudłam już cztery i idę po więcej. Nie ukrywam, że mam jakiś tam swój cel, jeżeli chodzi o wagę, ale taki cel, żeby czuć się dobrze i dla mnie mimo wszystko ważniejsza jest figura, zawsze była, niż waga. Niemniej jednak, kiedy zobaczyłam te sześć kilo na plusie, no to wtedy przeraziłam się i stwierdziłam, że na pewno jest to dla mnie taka motywacja i pomimo, że waga nie jest najważniejsza, to ja wtedy się już źle czuję, nie mieściłam się w moje letnie shorty w których chodzę od kilku lat, więc to też już było gdzieś tam z tyłu głowy, że Basia coś się dzieje. W moim przypadku przynajmniej myślę, że Ameryki nie odkryję. Najgorzej sprawdzało się podjadanie, czyli ono mnie doprowadziło do takiego właśnie miejsca, z którego startowałam gdzieś tam z moimi nowymi nawykami żywieniowymi. Mianowicie w listopadzie zeszłego roku, mniej więcej w tym okresie, mój synek, to ma związek z tematem, więc nie regulujcie odbiorników, zaczął lepiej przesypiać noce, dużo szybciej też gdzieś tam kładłam go do łóżka, nie było takiego problemu z zaśnięciem. No i znakiem tego stwierdziliśmy z mężem, że to jest idealny moment, żeby znowu spędzać ze sobą wspólnie wieczory. Ja też nie byłam tak zmęczona, żeby dłużej nie posiedzieć. No i oczywiście nadrabialiśmy zaległości Netflixowe i wróciliśmy sobie do seriali, o czym już mówiłam na kanale jakichś tam starszych. No i jak mój mąż tak sobie lubi do serialu coś pochrupać, lubił, przepraszam, lubił, bo też to zmienił, no to ja poszłam w to samo. I powiem Wam, że ja te sześć kilo mniej więcej z tego, co gdzieś tam sobie analizowałam sama siebie, przytyłam od listopada do lutego, czyli te, no, sami możecie <clears throat> tutaj zobaczyć, że to są tylko cztery miesiące. I teraz sobie przechodzimy już do tych punktów, które tutaj mam tą wolą wstępu. Jeśli chodzi o w ogóle moje takie gdzieś gubienie tych kilogramów, to one też troszeczkę trwało, bo te cztery kilogramy, które zgubiłam, można powiedzieć, że to jest tak od marca do września. No to jest sporo, bo to jest aż sześć miesięcy, więc dużo szybciej mi się przytyło niż pozbyłam się tej wagi. Ale tutaj od razu też chciałabym nadmienić, że po drodze miałam operację, um, operację na żylaki, która była w kwietniu i po której dwa miesiące nie mogłam mieć żadnej aktywności fizycznej większej, jakieś powolne spacerki, także no niestety gdzieś to moje gubienie, gubienie kilogramów, tak, i, i powrót do tej aktywności fizycznej to zaczął, zaczął się dopiero gdzieś w lipcu, czyli stosunkowo niedawno, tak, właśnie z początkiem wakacji, a nie wcześniej, więc to też miało wpływ. Jeżeli Wy wcześniej wdrożycie jakoś te punkty i nie będziecie miały, wiecie, jakichś takich kłód pod nogami, to myślę, że jesteście w stanie takie efekty osiągnąć dużo szybciej. Punkt pierwszy. Nawyki żywieniowe versus dieta. No właśnie, to jest to, o czym chciałabym pomówić. Ja nigdy nie byłam na jakiejś restrykcyjnej, może tak, diecie. Natomiast te diety, których się trzymam i to już od kilku ładnych lat, to jedna z nich to jest dieta bez nabiału, którą zaczęłam stosować w sierpniu. Myślę, że już to będą cztery lata, tak mi się wydaje. I zaczęłam ją stosować z tego względu, ze względu na cerę, czyli nawet nie na takie samopoczucie, gdzieś tam żołądek, jelita, nie wiem, czy waga, tylko i po prostu, tylko i wyłącznie ze względu na cerę. I jak rękę odjął, jeżeli macie problemy z trądzikiem i pojawiają Wam się szczególnie jakieś brzydsze plamy na twarzy, to dla mnie ta dieta taka bez nabiału jak najbardziej się sprawdziła. Mówię bez nabiału, bo to nie jest dieta bez laktozy. Ja z laktozą powoli też od kilku lat zaczynam mieć jakiś delikatny kłopot, ale on nie jest aż tak duży. Natomiast moim największym taką zmorą to była kazeina.
Kazeina, która też tutaj jest jednym ze składników i kazeina, która właśnie zapycha gdzieś te gruczoły, gruczoły łojowe i przez to robią nam się wypryski i ta buzia nie wygląda tak dobrze, czy ciało, jakbyśmy chciały. Także ta dieta bezmleczna, tutaj mam jakieś substytuty, oczywiście, nie wiem, napój owsiany, czy, czy napój migdałowy, czasami jak wychodzę na miasto, jogurty kokosowe, a nie zwykłe, więc z tego staram się korzystać. I druga rzecz, którą stosuję jeszcze dłużej, już od kilku lat, tak naprawdę myślę, że prawie, że jak moja córka, moja córka skończyła w tym roku siedem lat, więc myślę, że gdzieś od sześciu, pięciu lat na pewno stosuję dietę bezcukrową. Cała moja rodzinka, czyli zarówno ja, mój mąż, jak i nasze dzieci, tak, jesteśmy kosmitami, ale cieszę się, że coraz więcej się o tym mówi, o takim podejściu. Stosujemy zamienniki cukru spożywczego, czyli jest to głównie ksylitol, czy czasami erytrol. Za stewią akurat nie przepadam, bo dla mnie ona zmienia smak potraw. Więc to jak najbardziej, czy maltitol, który jest dodawany do słodyczy takich, wiecie, gotowych. Cukier jest uzależniający niestety i jak go jecie i zaczynacie jeść, no chce Wam się po prostu więcej i więcej i więcej z tymi zamiennikami. Ja czegoś takiego nie doznałam. Już nie mówiąc o kwestiach zdrowotnych i tu nie mówię tylko o zębach, czy nie wiem, o cukrzycy, jak niektórzy mogą pomyśleć, tylko są kwestie też związane z sercem, czy z jelitami, z zagrzybieniem organizmu, więc na ten temat też, jeżeli macie ochotę, to możecie sobie poczytać. Ja dzisiaj już się nie będę na ten temat rozwodzić. U mnie na kanale gdzieś jest też filmik odnośnie słodyczy, jakie kupujemy bez cukru, więc i w ogóle przekąsek, także zachęcam, jeżeli temat Was gdzieś tam zainteresował. Więc to też jest gdzieś tam taki nawyk żywieniowy, który ja stosuję od kilku lat. Mam odstępstwa, ale to nie są takie odstępstwa, że dzisiaj sobie gdzieś pójdę na imprezę i zjem ciastko z cukrem, bo tego też nie robię, tylko to są bardziej odstępstwa pojedynczych produktów, które jeszcze szukam, żeby były bez cukru. I tak chociażby jest z majonezem. Tak samo było z pieczywem, no niestety wiadomo, pieczywo, drożdże, cukier też jest dodawane, więc ja z pieczywa też zrezygnowałam, ale to jest akurat nowy nawyk żywieniowy, więc trochę wplotę już te nowe do tych starszych. I pieczywa nie jem od, myślę, że chyba czerwca, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, już czwarty miesiąc, teraz wrzesień nam idzie. I widzę bardzo dużą różnicę po odstawieniu pieczywa. Mam, mój brzuch nie jest taki wzdęty, dużo lepiej się <laughs> czuję w dżinsach i w ogóle w spodniach, w których wcześniej było mi tak, wiecie, pełno. Może wiadomo, że nie przed okresem, bo wtedy też jesteśmy troszeczkę takie napuchnięte, ale mimo wszystko widzę tutaj naprawdę diametralną różnicę. Pieczywo, nie powiedziałabym, że ja się nim najadałam, pieczywo nas po prostu zapycha. I takie jest moje zdanie, gdzieś właśnie mając to takie mm, doświadczenie, porównanie z jedzeniem pieczywa i niejedzeniem. O przy pieczywie robię sobie jakieś odstępstwa, ale tak naprawdę jedyne dni, kiedy jem pieczywo, to są dni, kiedy na przykład z mężem robimy sobie hamburgery domowe. To jest wyjątek, a my hamburgery jemy raz na dwa miesiące, dajmy na to. Myślę, że to tak, taka byłaby średnia. I czasami jak tosty, ale tosty to jest też rzecz, którą jemy raz na, nie wiem, trzy miesiące. Inny nawyk żywieniowy, no to oczywiście standard woda. Także na tym się nie będę rozwodziła, staramy się pić te dwa litry dziennie i ja też tak robię. Nie każdego dnia tak wypiję, teraz mi się przypomniało o tym, że napiję się chociaż troszkę, troszkę kawy. Staram się, żeby rzeczywiście te dwa litry mniej więcej mm, dziennie wypijać, ale to też już się staram z tym od kilku lat. Woda była, bez nabiału, bez cukru, to już są stare nawyki, natomiast nowy nawyk właśnie, żeby nie jeść pieczywa, tak jak mówię, mniej więcej od czerwca. Plus jeść dużo mniej, podjadać. Ja właściwie w ciągu dnia już nie podjadam. Nie zdarza mi się to. Jedyne jakieś, nazwijmy to, podjadanie, to jak są jakieś imprezy urodzinowe, w weekend, czy nie wiem, spotykam się ze znajomymi, no to wtedy gdzieś tam sobie coś dziabnę między posiłkami, no bo wiecie, stół jest cały zastawiony jakimiś pysznościami, to tak, ale też nie takiej, nie w takiej ilości, powiedzmy, jak kiedyś, chociaż ja nigdy tego dużo nie jadłam. Więc tego staram się pilnować. I kolejna rzecz, którą zminimalizowałam, to jest smażone. I tu mea culpa, bo muszę Wam powiedzieć, przyznać się, że swojego czasu naprawdę potrafiłam jeść dużo smażonych rzeczy w ciągu tygodnia, z, znaczy z nudów. Nawet nie to, że jakieś super niezdrowe, bo to nie było nie wiadomo co, boczki, nie boczki, tylko to były schabowe, jajka sadzone, no takie różne rzeczy. I tego po prostu się robiło za dużo w tygodniu, więc naprawdę bardzo mocno zminimalizowałam <clears throat> przepraszam, smażelinę w moim jadłospisie i w jadłospisie mojej rodziny i staramy się to dużo rzadziej jeść. No i ta kolejna kwestia, do której sobie już właśnie przejdziemy, to będzie punkt drugi, to jest to okno żywieniowe. I okno żywieniowe, które stosuję, o ile się nie mylę, właśnie od czerwca, czyli też już to idzie czwarty miesiąc. Także teraz część druga, czyli okienko żywieniowe, jak to u mnie wygląda, jeżeli chodzi o harmonogram danego dnia. Ok, najczęstszym pytaniem, jakie się u mnie pojawia, mm, które jest do mnie zadawane, to Basia, w jakich godzinach masz to okienko? Jeżeli nie wiecie, co to w ogóle jest okno żywieniowe, to okno żywieniowe polega na tym, że kiedy macie to okno, to jecie i tak naprawdę mówi się, z tego co ja słyszałam, że można bez ograniczeń jeść wszystko, można jeść dużo, natomiast ja się nie napycham na zapas, bo moim zdaniem to nie ma sensu i nie jest tak, że ja jem właśnie wszystko. I okno żywieniowe jest osiem do szesnastu, czyli osiem godzin i to są te godziny, które tylko Wy sobie wybierzecie. Przez te osiem godzin możecie do woli jeść, natomiast przez kolejne szesnaście godzin, kiedy to okno wybija Wam wasza godzina, przez szesnaście kolejnych godzin nic nie jecie. Możecie pić, ale to są płyny typu właśnie głównie woda, to może być czarna kawa, ponieważ z wszelkimi innymi dodatkami, mlekiem, no to to już się musi przetrawić w żołądku i ma, jest kaloryczne, tak?
Więc niestety przerywa nam okienko żywieniowe. To może być jakaś melicka, to może być jakaś herbata, nie wiem czy też zwykła, ale myślę, że owocowe się w to zaliczają. Jak najbardziej tego typu kwestie. No i teraz tak, moje okno żywieniowe trwa mniej więcej od godziny jedenastej do dziewiętnastej. To są te moje godziny, przedziały, w których jem. Niektórzy, kiedy słyszą, że ja jem śniadanie o jedenastej czy po jedenastej, to są w szoku. Ja też wcześniej byłam i nie sądziłam, że do tej godziny wytrwam, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest po prostu systematyczność i to jest schodzenie e, takie powolne, w zależności jak potrzebujecie, i wydłużanie sobie, e, właściwie skracanie sobie tego mm, czasu niejedzenia. To nie było u mnie też tak, że ja po prostu z dnia na dzień jednego dnia jadłam śniadanie o dziewiątej, bo zazwyczaj tak gdzieś jadłam, czy ósma trzydzieści i nagle kolejnego dnia bem, jem o jedenastej. Nie, to kompletnie tak nie wyglądało. Także to jest wydłużanie. Była ósma trzydzieści, potem zaczęłam jeść o dziewiątej śniadania, dziewiąta trzydzieści, przeciągałam na dziesiątą do dziesiątej trzydzieści, aż doszłam do jedenastej, czy tam jedenasta piętnaście, to jest mniej więcej ten taki mój czas, kiedy zaczynam jedzenie. I to wyglądało w ten sposób, także to od razu gorąca prośba, nie róbcie tego na chybcika, nie róbcie tego od razu, bo po prostu Wasza motywacja pójdzie w dół i też nie będziecie się dobrze czuć. I pomyślicie sobie już na sto procent, że to nie jest dla Was, a nuż widelec by było, tylko po prostu podchodzicie do tego tak za szybko. To tak samo jak z wysiłkiem fizycznym. No, nie można oczekiwać od siebie, że się nie ćwiczyło i nagle pięć dni w tygodniu czy siedem dni w tygodniu, tak codziennie e, będziecie robić jakieś ćwiczenia. No nie, moim zdaniem to baby steps. Ale wszystko powoli. Także ja doszłam do tych jedenastu, e, od do tej godziny jedenastej, czyli od jedenastej do dziewiętnastej mam okienko. Zdarzały mi się wyjątki, wyjątkiem były wakacje, ale nie całe wakacje i też na przykład jak byłam w Polsce u rodziny, to też się trzymałam okienka. Natomiast jak byłam za granicą, mieliśmy all inclusive, gdzie tylko w danych godzinach macie, nie wiem, śniadania, obiady, potem kolację i te wszystkie atrakcje z dzieciakami, no to tam musiałam się dostosować, bo gdybym miała śniadanie o tej jedenastej, no to bym nie zjadła, bo już śniadania się skończyły, a poza tym moje dzieciaki już na basenie było gdzieś od prawie dwóch godzin. Więc nie spędzałabym tego czasu z rodziną, także no tutaj też trzeba mieć to wszystko na względzie. Także jakieś, następ-, jakieś ustępstwa mi się tutaj zdarzają, ale to są raczej wyjątki od reguły. I teraz, gdybyście były zainteresowane, zainteresowani, jak wygląda mój dzień, to sobie to wszystko rozpisałam. Godzina dziewiąta mniej więcej to jest wypicie kawy, natomiast to jest czarna kawa, która nie wpływa na okno żywieniowe. O godzinie jedenastej, tak jak powiedziałam, kawę w ogóle polecam, bo też moja koleżanka fajne posty takie robi na Instagramie odnośnie kawy. Polecam pić najwcześniej godzinę po przebudzeniu, ponieważ inaczej może źle na nas działać i źle wpływać, jeżeli od razu po, po wybudzeniu zaczniemy ją pić. Dziewiąta czarna kawa, jedenasta śniadanie. Po śniadaniu, a przed obiadem o czternastej piję jeszcze kawę i to jest kawa też lżejsza, bo poranną piję też taką lżejszą.
Mniej więcej o godzinie dwunastej jest kawa, ale to już jest kawa na mleku owsianym, więc to jest ta moja przekąska. Obiad o czternastej, mniej więcej o piętnastej jest druga kawa, czyli trzecia właściwie, ale druga na mleku owsianym. osiemnasta trzydzieści mniej więcej jest kolacja. Staram się do tej dziewiętnastej, dziewiętnastej piętnaście, dziewiętnastej piętnaście zjeść i o, potem już nic nie jem. I tak naprawdę piję głównie wodę. O dwudziestej pierwszej mniej więcej zdarzy, mam taki swój rytuał, piję albo miętę, albo jakąś herbatę owocową lekką na bazie melisy, czy nie wiem, no jakąś taką naprawdę leciutką napar. I to jest wszystko. Także to są moje posiłki, czyli trzy główne posiłki: śniadanie, obiad, kolacja, a pomiędzy tak na dobrą sprawę jest kawa. Człowiek kawa. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o jedzenie. Gdybyście byli zainteresowani, co jem, no to tak jak mówię, mogę nagrać część drugą. Do brzegu, bo już widzę, że się rozgaduję. I punkt trzeci, ostatni na dzisiaj na mojej liście, który chciałabym nadmienić, to jest aktywność fizyczna. Oczywiście pomijając okienko żywieniowe, pomijając w ogóle te zdrowe nawyki żywieniowe, które wprowadzamy do, do, naszego, do naszej codzienności, to zdrowym nawykiem jest też aktywność fizyczna, czyli staramy się dbać o to, żeby rzeczywiście nasze ciało było w ruchu, żebyśmy się dobrze czuli. I ja lubię też mówić właśnie to, co kiedyś usłyszałam, że ja nie robię formy na lato, tylko robię formę na lata. I zależy mi na tym, żeby w przyszłości, jeżeli się uda i będę um, szczęśliwą babcią, będę miała wnuki, to że będę miała siłę je ponosić, że będę miała siłę z nimi porobić kilometrów na spacerach z wózkiem, że będę miała siłę za nimi biegać, czy nie będę musiała, nie wiem, będę mogła sama po prostu jeszcze, wiecie, dobrze się czuć w wieku, nie wiem, mocno dojrzałym i nie będę musiała się zdawać na pomoc innych, tylko będę samodzielna, także to jest taka moja motywacja. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, myślę, że tutaj no, mam takie dwa standardy. Jeden ze standardów to jest mniej więcej staram się robić nie po polsku. Jednym z moich standardów to jest to, że staram się robić minimum dziesięć tysięcy kroków dziennie. Co prawda mój zegarek troszeczkę mnie oszukuje, bo bardzo mocno działa na takie mocniejsze machania ręką, więc staram się robić ponad to, jako dziesięć mam zaznaczone w zegarku, tak w smartwatchu cel, ale mniej więcej to tak wychodzi, że praktycznie każdego dnia te dziesięć tysięcy zrobię, jeżeli nie jest to dziesięć tysięcy, to minimum siedem, myślę, to jest taka średnia. Bardzo dobre wyniki, bo zwróciłam na to mocniejszą uwagę chyba myślę od lipca, czyli już tak na spokojnie, końcówka czerwca, chyba tak od wakacji, kiedy już byłam te dwa miesiące po operacji i staram się wrócić do aktywności i miałam naprawdę bardzo fajne wyniki w okresie wakacyjnym. Robiłam średnio po dwanaście, nawet czasami do piętnastu tysięcy kroków dziennie. Natomiast w takim życiu codziennym i też pracy zdalnej, to jak mam te dziesięć tysięcy kroków dziennie, to jestem mega szczęśliwa.
i czuję się po prostu dobrze. Plus moją aktywnością fizyczną jest już wspomniana dzisiaj wcześniej bieżnia. Posiadam taką bieżnię rozkładaną w domu, która no jest troszeczkę upierdliwa, że trzeba ją tak wiecie rozkładać na co dzień, ale mimo wszystko cieszę się, że jest, bo wtedy nie jestem uzależniona od tego, jaka jest pogoda na dworze, tylko mogę w domu sobie ćwiczyć. I na bieżnię staram się wchodzić od dwóch do trzech razy w tygodniu po czterdzieści minut. I to jest taki mój trening i na bieżnię wróciłam od sierpnia i też Wam mówię o tych rzeczach, mniej więcej od początku chyba sierpnia. Też Wam mówię o tych rzeczach, żebyście, żebyście wiedzieli, jaka tutaj jest ta ścieżka, tak? Czyli te nawyki żywieniowe bardzo mocno poza aktywnością fizyczną pozwoliły mi już rzucić te kilogramy. Natomiast kiedy jeszcze dołożyłam tę aktywność fizyczną, no to jeszcze lepiej mi to jakoś e, idzie. To by było tyle, co chciałam Wam przekazać w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to nie było za chaotyczne. Mam nadzieję, że temat jest dla Was ciekawy. Ja tutaj, brońcie Panie Boże, nie chcę się wymądrzać, ani mówić, że ta, te moje nawyki żywieniowe to są jedyne cudowne, najwspanialsze i tak dalej. Chcę Wam tylko powiedzieć, że te nawyki żywieniowe, które ja posiadam, są dla mnie dobre. One się u mnie sprawdzają. Więc tak samo, jeżeli jakieś połączenia kolorystyczne się u mnie sprawdzają, jeżeli jakieś łączenia materiałów się u mnie sprawdzają, stylizacje, jeżeli jakieś kosmetyki się u mnie sprawdzają, to tam jest ta sama zasada co tutaj. Nie wszystko, co u mnie się sprawdza, musi się sprawdzić u Was, natomiast jest cień szansy, że będzie. Więc mam nadzieję i do tych dziewczyn właśnie, czy chłopaków mówię, mam nadzieję, że spróbujecie. Trzymam za Was kciuki. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeżeli chodzi o okno żywieniowe, czy w ogóle o nawyki, to w komentarzach oczywiście ta sekcja jest dla Was otwarta. Ja na każdy komentarz odpisuję, mam nadzieję, że już to wiecie. I jeżeli jesteście zainteresowani częścią drugą o tym, co jem w ciągu dnia, tylko od razu mówię, że to nie będzie taki typowy, nie wiem, foodbook, bo ja nie umiem nagrywać jedzenia. Ja już to wiem, próbowałam, materiały poszły do śmietnika, ja nie umiem nagrywać jedzenia. Zrobię Wam jakieś przebitki, czy zdjęcia z internetu, czy może zdjęcia po prostu potraw, ale to bardziej będzie też przy kawie poopowiadanie, co ja jem. Także jeżeli chcecie się zainspirować, to oczywiście mogę zrobić taki odcinek. Natomiast za dzisiejszy Wam gorąco dziękuję, mam nadzieję, że się podobało. Kciuki, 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 subskrypcje, całuję Was mocno, ściskam i życzę powodzenia i sobie, i Wam na ścieżce do zdrowych nawyków. A! Żebym nie zapomniała, na sam koniec, przepraszam, książka na atomowe nawyki. Serdecznie Wam polecam, jeżeli tylko wcześniej nie czytałyście żadnej książki na ten temat, bo jak czytałyście, to będzie za nudna, ale jak nie czytałyście, to Atomowe nawyki, bardzo fajna pozycja. Także to już jest koniec. Buźka, pa! Pa!